Przed startem tego filmiku mam dla was strasznie ciężkie zadanie, ale zobaczymy, może uda nam się je wykonać. W tym momencie mam na moim koncie 8027 monet. Widzowie, jeśli pod tym odcinkiem damy radę dobić więcej łapek w górę niż monet, które mam na koncie, to wygrywamy. Wiem, że będzie to bardzo ciężkie, ale jak każdy teraz, kto mnie słyszy, zostawi łapeczkę w górę, to wierzę, że uda nam się to zrobić. Z góry dziękuję. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów i dzisiaj porozmawiamy sobie o nowych kodach QR, które naprawdę istnieją i mogą dać nawet 100 legendarnych Star Dropów za darmo dla największego szczęśliwca, ale są też inne nagrody w tych kodach QR. Powiem wam, jak można w ogóle je zdobywać i co to są za kody QR, czy są one dostępne w Polsce i wiele innych ciekawych rzeczy. Jednak zanim do tego wszystkiego przejdę, w tym momencie rozpoczynamy nową akcję o nazwie Milion Ananasów. Moi drodzy, plan jest prosty. W tym momencie na moim kanale mamy 964 tysiące subskrypcji. Brakuje nam równo 36 tysięcy do miliona i od dzisiaj robimy potężną szarżę po milion subskrypcji na moim kanale, w sumie to na naszym kanale, bo razem go tworzymy. Pod każdym moim odcinkiem i wieloma innymi shortsami, live'ami i tak dalej piszemy hashtag milion ananasów, czyli ten hashtag, który jest tutaj. I pisząc ten hashtag, pokażecie mi, że wspieracie tą akcję i że chcecie, żebyśmy ten milion subskrypcji dobili i mocno w niej mi pomagacie. Piszmy ten hashtag wszędzie, gdzie się da, codziennie pod odcinkami. Jeśli mogę was prosić, to zostawcie subika na moim kanale, jak go jeszcze nie macie, lecimy po ten milion subów, bo już naprawdę niedużo brakuje i cel jest taki, żeby zdążyć wbić ten milion przed końcem 2024 roku. Zostało nam tylko parę miesięcy, więc łatwo nie będzie, dlatego jak możecie, powiedzcie swojej babci, swojemu koledze, swojej cioci, swojemu wujkowi, każdemu, żeby zasubskrybował kanał Torii, jeśli oczywiście możecie. Wierzę, że uda nam się to zrobić przed końcem 2024 roku, a my teraz lecimy do pierwszego newsa. A news, od którego sobie zaczniemy, dotyczy Moe. Moi drodzy, jest to strasznie ciekawa rzecz, którą musiałem wam tutaj pokazać. No, zwróćcie uwagę, jak ta nasza mysz, a bardziej szczur, wygląda aktualnie. Nie widać mu żadnego oka i tak dalej. To w tym momencie pokazuję wam taką wersję, którą udostępnił Andez, czyli taki ziomeczek z Twittera, do którego link dam wam w opisie. I to jest oficjalne zdjęcie Moe w takiej wersji, jakiej miał być dodany na początku do Brawl Stars. Twórcy Brawl Stars na początek chcieli, żeby tak on wyglądał. Czyli po pierwsze, ma jedno oko, które normalnie widać. Jego ubranie jest trochę inne. Oprócz tego jego ręce też troszkę się zmieniły. Sam jego odcień nie jest taki ciemny, tylko jest jaśniejszy. Szczerze, ta propozycja bardziej przypomina mi w sumie tego skina serowy Moe niż normalnego Moe, ale no różni się od tego i tego, troszkę była inna i też według mnie wygląda spoko. Napiszcie w komentarzu, którą wersję wolicie. Czy tą, która jest tutaj aktualnie w Brawlu, czy jednak tą na tym zdjęciu, gdzie Moe wygląda troszkę inaczej. Kolejny bardzo ciekawy news dotyczy wyzwania Johna Ceny, które zaczyna się już za 2 dni, jak oglądacie ten odcinek. No i generalnie to, że trzeba z nim zrobić 15 winów, to, że za wygraną w tym wyzwaniu dostajemy 1500 krabowej forsy i kilka innych rzeczy na pewno wiecie. Ale nie wiem, czy wiecie, że z tym wyzwaniem, mimo że ono jeszcze tak dobrze nie wbiło do Brawla, już był wielki bug. Bo po pierwsze, no jak widzicie, mam tutaj ikonkę Johna Ceny, jak na to patrzę, a wiele osób, gdy wchodziło, miało tylko napisany challenge i było to zlagowane i nie pokazywało się, kogo to jest w ogóle wyzwanie. Było jakieś losowe wyzwanie i nie wiedzieliśmy, o co z tym chodzi. Mieliście takiego buga? Ale żeby to nie było wszystko, moi drodzy, mamy jeszcze jednego wielkiego buga z tym związanego, gdzie niektóre osoby miały po prostu to wyzwanie jako czarne wyzwanie. Nie dość, że ikonka Johna Ceny się nie wczytywała, to jeszcze jak się w to kliknęło, to też tam nic nie wyskakiwało i był tylko taki czarny ekranik, nie?
Więc no dwa takie bugi, które miały miejsce z tym wyzwaniem, a ono jeszcze nawet dobrze nie wbiło do gry, więc to jest w ogóle strasznie dziwne. Ale moi drodzy, wracając do tego wyzwania, oczywiście krabowa forsa to nie będzie jedyna nagroda, która będzie do zdobycia w tym wyzwaniu, będą jeszcze inne prezenty. I przy okazji tutaj ziomeczek, jakim jest BTLN, udostępnił wszystkie mapki, które po prostu będą dostępne w tym wyzwaniu, na których będziemy grali. Jak widzicie, zaczyna się od Secret or Mystery właśnie na hejście, później mamy Deep End na nokaucie, tak wygląda ta mapka. Następnie gorąca strefa, co mnie bardzo cieszy, Parallel Place, Double Swoosh na Gem Grabie, to będzie kolejna mapka i ostatnia to Shooting Star. Te 5 mapek i w sumie 5 trybów będzie właśnie dostępnych podczas tego wyzwania. No ale jak tutaj dostaniemy 1500 krabowej forsy, to nie wiem, czy wiecie, ale jeszcze wczoraj dostawaliśmy dodatkowe 1000 krabowej forsy. Jak ktoś z was jeszcze sobie nie odebrał, to odbierzcie, bo czeka to na was w sklepie. Był taki pewien bug, dzięki któremu twórcy dali nam w ramach rekompensaty darmowe 1000 krabowej forsy. Dobra, i ja już przechodzę do najciekawszego tematu związanego właśnie z tymi darmowymi kodami QR na Stardropy i wiele innych rzeczy. Ale zanim to, moi drodzy, szybka prośba o wpisanie kodziku torii w sklepie Brawl Stars. Bardzo wam dziękuję, że mnie wspieracie z kodem torii. Tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio tutaj zakupiły z moim kodzikiem. Jesteście najlepsi widzowie, żółwiczek leci dla was bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. Jak też chcecie być pokazani w kolejnym filmie, wystarczy, że z moim kodem torii zakupicie sobie na przykład jakiś pakiet klejnotów czy krabową forsę i wtedy też was pozdrowię. Na tego maila wysłajcie nagranie lub screen, jak ktoś z moim kodem kupiliście i będziecie pozdrawiani. No ale dobra widzowie, pozwólcie, że na początek pokażę wam coś ciekawego. Oto pewien filmik, oficjalny filmik, który został wrzucony na konto Brawl Stars Korea. Jesteśmy jakby w jakimś sklepie, jest wózek i tam spadały do niego różne dziwne paczki z zadymiarzami. Ale to nie wszystko, moi drodzy. Tutaj macie kolejny filmik z oficjalnego właśnie Twittera Brawl Stars Korea, gdzie jak widzicie były takie specjalne pudełka Brawl Starsowe i tam na dole jakby do nich wpadały jakieś płatki śniadaniowe, coś w tym stylu. Tak to wygląda, nie? Sami spójrzcie, normalnie jest jakaś fabryka, czekoladowe płatki, oprócz tego takie normalne płatki, też kukurydziane chyba. Więc o co z tym chodzi? Czy ktoś z was ma jakiś pomysł, mordeczki? Mogę wam powiedzieć, że mamy nową, wielką współpracę w Brawl Stars. Niestety aktualnie i na razie tylko i wyłącznie Brawl Stars z Korei, w sensie z Korei, nie polskiego Brawl Stars, nie takiego ogólnego, anglojęzycznego i tak dalej, tylko Brawl Stars Korea ma współpracę z płatkami śniadaniowymi. Skoro taka współpraca jest za granicą w Korei, to no, nie widzę nic na przeszkodzie, żeby za niedługo takie coś wbiło też do nas, do Europy. I co najlepsze, dzięki tej współpracy osoby w Korei mogą zgarniać naprawdę fajne prezenty, ale po kolei. W całej Korei, w sklepach, w supermarketach dostępne są specjalne płatki z kolaboracji Kelly's z Brawl Stars. I są to płatki, w których można po pierwsze zdobyć figurki Brawl Starsowe, jest tam 6 limitowanych figurek, zaraz wam powiem jakich, które możemy dostać. Normalnie zawsze są one dostępne w środku w tych paczkach, ale do każdej paczki płatków dorzucane są właśnie jeszcze specjalne kody QR, czyli takie karteczki z kodem QR, które jak sobie zeskanujecie telefonem, no to przenosi was do Brawl Stars i daje wam nagrodę. I właśnie ziomek, jakim jest BSN Brawl Stars, dał tutaj dokładnego screena, jakie te nagrody na tych karteczkach, na tych kodach QR możemy dostać w płatkach. Najczęściej spotykana nagroda to dwa randomowe star dropy i na nie jest aż 66% szans.
Czyli po prostu, że dostajecie dwa darmowe, randomowe star dropy, może to być najsłabszy star drop, może to być legendarny, no wiecie, po prostu randomowe star dropy. Druga nagroda, na którą jest 25% szans, więc już mniejsze te szanse, ale no dalej duże, to 5 randomowych star dropów, czyli o 3 więcej niż ta poprzednia nagroda, łącznie aż 5 i to jest bardzo fajna nagroda. Trzecia już naprawdę potężna nagroda to legendarny star drop za darmo. Jeden legendarny star drop i na to jest 8,5% właśnie do trafienia. I uwaga, najmocniejsza nagroda, złoty bilet, który daje 100 legendarnych star dropów za darmo, jak sobie zeskanujecie ten kod. Więc nie są to żarty, oni serio coś takiego mają. Tych paczek płatków do sklepów wleciało 100 tysięcy, równo 100 tysięcy płatków. I tylko 10 paczek z tych płatków ma w sobie złoty bilet, który zapewnia 100 darmowych legendarnych star dropów, jeśli go użyjecie. Jest na to 0,01% szans, ale jest to możliwe. Ale już nawet sama nagroda, gdzie dostajecie jednego legendarnego star dropa, jest przepotężna i gwarantowane jest to, że w każdej paczce, którą kupicie, macie przynajmniej dwa star dropy randomowe. Jak macie więcej szczęścia, to możecie mieć ich więcej, a nawet legendarne star dropy. Ale żeby tego było mało, to nie są jedyne prezenty, które tam dostajecie w środku tej paczki płatków śniadaniowych, bo oprócz tego macie tam szansę na trafienie figurki. Albo Fanga, albo Piper, albo Colta, albo Kita, albo Leona, albo Spike'a. Te 6 figurek też jest dostępnych i można je kolekcjonować. Zawsze jest jedna figurka w jednej paczce tych płatków. Boże, gdyby takie płatki były u nas, ja bym wykupił kurde ze 100 paczek, naprawdę. Nie wiem, jaka jest ich dokładna cena, no pewnie troszkę kosztują, bo wiadomo, że każdy chce sobie na tym zarobić. Jako że mają współpracę z Brawl Stars, to muszą te środki pokryć, bo pewnie trochę ona ich kosztowała, ale jestem pewny, że wyjdzie im to na dobre i te płatki strasznie szybko się sprzedadzą, bo to, jakie tam są fajne nagrody w ich środku i to, że jeszcze można dostać star dropy, kody QR, po prostu na ich odebranie jest kozackie. No i uwaga, jeśli ktoś z was ma jakąś rodzinę w Korei, albo sami przebywa w Korei, czy będzie jechał tam na jakieś, nie wiem, wakacje czy coś, wbijajcie do sklepu i kupujcie te płatki, naprawdę polecam, bo to normalnie działa też na naszym Brawl Stars. To, że jest to w Chinach i w sensie bardziej w Korei, to nie znaczy, że my tego nie możemy zeskanować, jak taki kod dostaniemy, no i po prostu tej nagrody odebrać, więc w naszym Brawlu też to najprawdopodobniej działa. Tylko po prostu trzeba mieć dostęp do tych płatków, które można kupić tylko i wyłącznie w Korei. Nie wiem, czy przez internet jakoś da się je zamówić. Jeśli tak, to chętnie bym chociaż sobie jakąś jedną paczkę zamówił i na przykład nagrał z tego odcinek, jakiegoś shortsa bym nakręcił, jak to otwieram, dajcie znać, czy byście chcieli. No ale moim zdaniem jest to naprawdę kozacka rzecz i myślę, że o tym mogliście nie wiedzieć. Na koniec znajduję się na moim specjalnym koncie deweloperskim, bo chciałem pokazać wam coś ciekawego, co znalazłem. To jest skinek gnijący Dynamike i właśnie ta rzecz dotyczy jego. Bo jak wiecie, w klanie co jakiś czas pojawia nam się Gacuś, czyli ten oto ślimaczek od SpongeBoba, którego w sumie posiada też sam skinek Pysia Jessie. Jest to działko właśnie tego skinka. Ale jeśli chodzi o Dynamike'a, co ma z nim związanego ten skinek Gacusia? W sensie nie skinek, tylko po prostu ślimak Gacuś od SpongeBoba. Już wam pokazuję, patrzcie, testujemy sobie teraz tego skina Dynamike'a i zwróćcie uwagę na jego ataki. Uwaga, rzucam. On rzuca mózgiem, ale ten mózg tak naprawdę wygląda, moi drodzy, według mnie jak ślimak. Jak skorupa jakiegoś ślimaka. Też tak wam to wygląda? Dajcie znać, może tylko mi to tak się prezentuje, ale serio, według mnie to wygląda identycznie i patrzcie na ulta. Uwaga, uwaga, rzucamy, no przecież to wygląda jak jakieś ślimaki, jak worek z ślimakami, naprawdę. Więc mimo, że to jest mózg, to mi to bardziej przypomina skorupy ślimaków. <laughs> I dlatego tak, nie wiem, nawiązałem do Gacusia. O, zobaczcie na gadżecie, najlepiej to widać, nie? Jak on używa tego gadżetu, No to normalnie rzuca takimi dynamitami, które właśnie są też tym mózgiem, więc to jest mocne. Chciałem wam to po prostu pokazać i na końcu tego odcineczka zaprosić was jeszcze na mojego dzisiejszego live'ika, który będzie koło godziny 18:00 i zrobimy na nim lekcję online Brawl Stars Story. No bo dzisiaj środa, jak to co środę lekcje muszą być, będzie sprawdzian, więc wpadajcie, do zobaczenia, piona.